Witam serdecznie w pierwszym odcinku serii Radia Nieposłuszny Goj. Wiąże się on nierozerwalnie z upadkiem Okcydentu i różnymi eksperymentami społecznymi i socjologicznymi przeprowadzanymi na żywej tkance państw zachodnich. Mają one na celu rozerwać podstawowe związy komórkowe tych społeczeństw, więc działają w skali mikro, a widocznie niszczą skalę makro. Przykładem takiego eksperymentu jest ogólna rozwiązłość seksualna, czyli konsekwencja emancypacji kobiet. Dziś zaczynamy od wideo udostępnionego przez buzzfeed, chyba najbardziej spierdolonego medium w USA. O czym on jest? Spójrzmy. No kurwa.
Hi, my name is Kate, and I am currently dating two guys.
Siema, mam na imię Kate i chodzę z dwoma chłopakami. Otwarty związek oznacza dla nas to, że jesteśmy otwarci.
An open relationship for us just means that we're open.
Jeśli jest jakiś nowy partner i nie jest to jakiś przelotny romans
If that's a new partner, if that's like a one-night stand every
Czyli zwróćcie uwagę, że w tym związku romanse są obecne. Ale jeszcze wytłumaczę, czym to będzie skutkować dla nich.
once in a while, just whatever feels right for either of us.
i że jeśli na cokolwiek się zgadzamy, to wspólnie. Z Johnem zaczęliśmy chodzić 2 lata temu i
John and I started our relationship
Jak ona się przez 2 lata nie puszczała, to ten odcinek dla was pingwin nagrywa, nie?
2 years ago, and we both decided we wanted to be together, but we didn't want to give up our freedom.
razem stwierdziliśmy, że chcemy być razem, ale nie chcemy porzucać własnej wolności. Z Andrzejkiem spotkaliśmy się na wspólnym treningu i od razu poczuliśmy, że coś nas łączy.
Andrew and I met in the same training program and just kind of like instantly connected. <laughs> And we're still together, and it's been about 2 months.
I teraz wspólnie jesteśmy razem od 2 miesięcy.
Our relationship dynamic is a V, so like I'm the partner
Dynamika naszego związku to
Czyli tak, tu mamy Kasię. Tu mamy rogaczy. Jeszcze sobie zaznaczymy. Czyli tak. Kay, John i ten drugi, jak on miał, Andrzej. Dobra. I generalnie sprawa wygląda następująco, tylko jeśli załóżmy jednej kobiecie ciężko jest okiełznać jednego mężczyznę, zresztą ona to potwierdza w następnej części, to wyobraźcie sobie, jakiej będzie ciężko okiełznać dwóch. Ona ma w tym przypadku 200% problemu, jak ma zwykła kobieta. I na scenę wchodzą, nawet nie musi tego robić jedna osoba, mogą to robić dwie, nieważne. Następni bohaterowie. Tutaj na przykład mamy Ole i Jurka, może być Jurek także. Bo słuchajcie, jeśli kolesie tak łatwo złamali zasadę, że kobieta należy do mężczyzny, to złamią bez problemu każdą inną zasadę w tym temacie. I tak, i oni przynoszą takie prezenty jak wirus H, a ten może przynieść S, tutaj chorobę somatyczną układu nerwowego, czyli syfilis i HIV. I załóżmy przy takiej sytuacji, jaką tutaj mamy, że tu są dodatkowe jakieś osoby, równie dobrze może się puknąć Andrzej z kimś tam, jakąś chlamydię, czy nie chlamydię, ja się na tym nie znam, ale jakąś jeszcze chorobę jej zapodać. Generalnie choroby to tutaj idą tak.
Tak. Ewentualnie jak ją ktoś jeszcze ukuje, to idą tak. Widzicie? Widzicie jaki piękny przykład miłości tutaj mamy? W ogóle to jest jakaś tragedia epidemiologiczna ta kobieta, nie? Ta dziewczyna. Dziewczyna jeszcze, bo rozum to ma dziecka, nie?
V, czyli ja jestem tu na dole, a oni na górze.
Here, and then I have two partners, but it's not connected. Like, they're not in a relationship.
Oni ze sobą nie są w związku i z nikim innym nie randkują.
They're not dating anyone else, but
Ta, tak ci się właśnie wydaje, naiwna dziewczynko.
if they meet someone and they decide to start, they're more than <laughs> welcome to.
No ale jak będą chcieli, to nie ma sprawy. To naprawdę nie chodzi o seks.
It's really not about the sex.
Nie, tu w ogóle kurwa nie chodzi o seks, nie? Tu chodzi o miłość. Jeśli masz coś przeciwko miłości, goju, kurwa, to giń!
It's about being able to connect with people, and I would rather feel like a little discomfort
Tu chodzi o umiejętność bycia związanym z ludźmi. W pewnych chwilach czułam dyskomfort,
To się generalnie kiedyś nazywało choroba nocy poślubnej, no bo weź, zaspokój dwóch takich mentalnych gimbów, nie?
ale nie czułam tego, że jesteśmy ograniczani przez siebie.
sometimes than feel like any of us are caged.
Więc to jest John. Cześć!
So this is
And here comes the cuck number one!
John.
Hi. Relationships are always something that I was nervous about getting into.
W związkach zawsze bardzo się stresowałem i nie wiedziałem, że jakakolwiek kobieta byłaby otwarta na pomysł, by być otwarta, a wtedy poznałem Kasię.
And so I didn't really think that any women would be open to the idea of being open. And then I met Kate.
Ona zasadniczo nie wyobrażała sobie innej sytuacji.
She basically wouldn't have it any other way.
I przez 2 lata, powtarzam, przez 2 lata jebała cię po rogach, aż kurwa trzeszczało w całym USA, nie? W ogóle, czy w tym filmie się jacyś mężczyźni pojawią, czy to jest niemożliwe?
When Kate first told me that she was seeing someone else, it was like a punch in the gut for a second.
Kiedy Kasia powiedziała mi, że spotyka się z kimś, poczułem, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. To było jak...
It was like I just thought, oh, all these fears and insecurities just bubbled up, and I was just like, what, am I not good enough?
Ała! I ten cały strach wtedy ze mnie wyszedł. Pomyślałem, czy nie jestem wystarczająco dobry?
Like, oh my God, why is she looking outside of me?
Dlaczego ona rozgląda się za kimś innym?
Like, what else could she possibly need?
Czego jeszcze może potrzebować? Ej, no i patrzcie. Najpierw typ ma prawidłowy odruch samca i po chwili stwierdza, o co w tym chodzi? Przecież ta dziewczyna szuka innego typa. Może ja jestem, nie wiem, jakiś... Może ja jej nie wystarczam. Ale po chwili stwierdził, czemu nie? Po prostu przełknął uczucie poniżenia, pogardy dla niego osobiście i stwierdził, że będzie to dobry motyw na zabawę, że będzie fajnie i będzie miło, nie? I wtedy ona podchodzi do tego kolesia i przytula go.
And she goes over to this guy and she hugs him. <laughs> I'm like, wow. And then
Pomyślałem, czyżbyś pomyślał, kto to do kurwy nędzy jest i czy mu nie wywalić w papę? Czyżbyś tak pomyślał?
he hugged me, and it was a big breakthrough for me because it was just like, wow, like I'm so open to connecting with this guy.
Wow! I wtedy on mnie przytulił. I to był dla mnie wielki przełom. Znów pomyślałem, wow!
And then I developed an immense amount of like pride and love for myself because I was like, who else responds to that in this way?
Jestem tak otwarty na relację z tym kolesiem. Wtedy rozwinąłem tak ogromną dumę i miłość do siebie, ponieważ pomyślałem, kto odpowiada na to w ten sposób?
So
Nie wiem, ale na pewno nikt normalny.
this
A to Andrzejek.
Andrew.
Hey,
And here comes the second cock. Cześć, jak leci?
how's it going?
Szczerze, kiedy Kaśka powiedziała mi, że jest w otwartym związku, pomyślałem, o tak.
Honestly, when Kate told me that she was in an open relationship, I was like, yes, that means free game.
To oznacza wolną Amerykankę.
<laughs> It just felt good. It just felt right to get into this relationship, just to try it out and see how it works and just be fully 100% committed.
Po prostu poczułem się dobrze, poczułem, że dobrze zaangażować się w taki związek. Po prostu by spróbować, jak to działa i być w pełni jemu oddanym.
The first time I met John was at a graduation.
Pierwszy raz, gdy spotkałem Johna, to było na wręczeniu dyplomów.
I honestly didn't know who he was at first.
Nie wiedziałem, kim on jest. Po prostu go przytuliłem, powiedziałem, jak leci, a później pomyślałem, o, to jest chłopak Kaśki.
I just gave him a hug. <laughs> What's up, <laughs> you know? And then later, I was like, oh, I think that's Kate's boyfriend. I instantly felt those
Natychmiast poczułem te negatywne emocje. I druga taka sama sytuacja. Poczuł emocje samca. Pozytywne emocje, które kierowały mężczyznami od początku istnienia ludzkości, ale włożył sobie w kieszeń, co by zaruchać Karynę.
negative emotions.
Muszę być od niego lepszy.
I need to be better than him.
Emocje się zmieniły, ponieważ podjąłem świadomą decyzję, by je zmienić.
The emotions changed because I made a conscious decision to want to change them because I really care about Kate.
Ponieważ naprawdę troszczę się o Kasię i serio dbam o nasz związek.
I really care about the relationship.
Słuchaj, jakbyś dbał o Kasię, to albo byś jej wysprzęglił od mulacza, albo, co bardziej preferuję, zrobił jej taką awanturę, że krzyk twój brzmiałby jak ryk lwa na sawannie, gdzie od słonia do najmniejszego robaka wszyscy wiedzą, że zabawa się kończy i trzeba będzie umierać. Ryk tak donośny i tak pewny siebie, że jej dwie szare komórki odbijałyby się po wnętrzu czaszki, jak odbijają się piłeczki w maszynie losującej podczas losowania lotto. Pierwszy raz, gdy poczułem więź z tobą, pomyślałem, o, ty też jesteś człowiekiem.
My first time really connecting with you, it was like, oh, hey, you're a human too. And we're both experiencing the same feelings.
Oboje czuliśmy te same uczucia. Kiedy zyskałem wspaniałego przyjaciela w swoim życiu.
Then I got a really great friend in my life.
Ten otwarty związek pomógł mi w innych związkach, które posiadam.
This open relationship has helped me in my other relationships in my life, be more open and giving feedback when it's necessary.
Trzeba być otwartym i poważnie rozmawiać, jeśli jest to potrzebne.
And I get jealous of Kate all the time.
Byłem zazdrosny o Kaśkę cały czas. Pomimo to ta zazdrość zaczęła znikać, kiedy uświadomiłem sobie, że ona jest wynikiem ego.
However, the jealousy has started to diminish as I start to realize that the jealousy was stemmed from ego.
O, patrzcie, jaki kurwa mądry.
The idea of closing yourself off to any other partner just seems inherently unnatural.
Idea zamykania się na innego partnera wydaje się nienaturalna, a jeśli ona jest tak naturalna, to czemu zdrady są tak powszechne?
And if it wasn't, then why is cheating so common?
Dlaczego rozwody są tak powszechne?
Why is divorce so common?
Dlaczego przetrwanie małżeństw jest tak niskie, jeśli to dla nas tak naturalne?
Why is the success rate of marriage so low if this is what's
Uwierz mi, że wszystko, co jest naturalne, nie zawsze jest dobre dla człowieka. I to jest fakt. Uwierz mi, że bardziej zaszkodzą ci wilcze jagody niż chipsy pełne chemii. Twoje zachowanie na spółę z kolegami jest destrukcyjne dla cywilizacji, dla narodu i społeczności, w której żyjecie. Uwierz mi, że nie zdecydujesz się na dziecko z tymi elementami, więc będziesz się starzała do czasu, aż twoja macica zatruta środkami zapobiegającymi ciąży uschnie na wiór. Po drugie, żaden normalny facet nie będzie się chciał z taką dziewczyną zadawać dłużej niż przez czas odbycia z tobą stosunku seksualnego, rozebrania się przed i ubrania zaraz po nim. Jeśli jakimś cudem zajdziesz w ciążę, to uwierz mi, tak wyzwolone kobiety jak ty są solą systemu pomocy socjalnej. Tak było w latach 70., tak jest i dziś. Bo zadajesz się z mężczyznami nieodpowiedzialnymi, którzy wystrzelą cię w powietrze przy najbliższej możliwej okazji.
Po trzecie, stałe związki są twórcze, ponieważ tworzą życie i tak, rozpadają się, głównie przez rozwiązłość seksualną, którą promujecie. Największymi ofiarami tejże są dzieci, dlatego trzeba z wami walczyć bez skrupułów, nie oddając wam pola. Jeśli związek monogamiczny się rozpada, to wasz związek jest potrójnie narażony na rozpad, więc co to kurwa za argument? Wszyscy pochodzimy z miejsca miłości.
Natural for us. We're all coming from a place of love.
To nie chodzi o seks, to nie chodzi o to, że nie chcemy się sobie nawzajem oddawać.
It's not about sex. It's not about not wanting to commit. It's about wanting to experience love and just understanding that we have the capacity to love multiple people.
Chodzi o to, by doświadczyć miłości i po prostu zrozumieć, że mamy możliwość kochania wielu osób. Drugą część audycji stanowi pytanie od posłusznego Goja, więc posłuchajmy, jak ono brzmi. Co ci szkodzą tacy ludzie, którzy się kochają? Przecież wszystko jest za obopólną zgodą i nikt nikogo nie krzywdzi. Zobacz, jacy oni są szczęśliwi. Odpowiedź brzmi: nie pytaj się, komu szkodzą, tylko czemu. Jak wspomniałem wcześniej, takie osobniki szkodzą społeczeństwu, bo wyciągają pieniądze z systemu, jeśli coś pójdzie nie tak. Jak Karyna zajdzie w ciążę, albo ciężko zachoruje na HIV, albo inną przewlekłą chorobę. W przypadku wolnego rynku nie miałbym się do czego przyczepić, ale za jej leczenie i jej egzystencję z dzieckiem, bo nie wmówicie mi, że te burki nie zawiną żagli w najgorszym możliwym momencie, zapłacicie wy. Szkodzą sobie, bo nigdy nie założą rodziny przy takim stanie rzeczy, bo im dziecko jest niepotrzebne. Liczy się miłość przecież, a dziecko przeszkadza. Monogamia to rozwój. Monogamia to bezpieczeństwo dla kraju i dzieci, bo one tu są najważniejsze. Poligamia to patologia, którą argumentuje się błędnymi wnioskami z naturalizmu i pozostałościami po naszej zwierzęcej naturze. Jeśli chcecie żyć jak zwierzęta, proszę bardzo, ale nie mówicie mi, że życie zwierza ma jakiś większy sens niż życie człowieka, który posiada świadomość, moralność i posługuje się logiką w stopniu większym niż posługuje się instynktami.